Auroville, eksperymentalne miasto utopijne założone w 1968 roku w Indiach. Celem tego miejsca jest zjednoczenie ludzi z różnych narodów, kultur i religii w duchu wspólnoty i harmonii. Wizja Auroville opiera się na idei duchowego rozwoju, w której mieszkańcy mają się wzajemnie wspierać, aby osiągnąć wyższy poziom świadomości. Czy jednak to nowatorskie podejście do życia wspólnotowego sprawdziło się w praktyce? Spójrzmy. Auroville, założone przez duchową nauczycielkę Mirę Alfasę, określaną przez mieszkańców Matka, zostało zbudowane z myślą o stworzeniu miejsca idealnego, gdzie ludzie mogą żyć w zgodzie ze sobą, z naturą i swoją duchowością. Od początku miasto miało być w pełni ekologiczne. Stąd wykorzystywano technologię pobierania energii słonecznej. Mieszkańcy Auroville angażują się przede wszystkim w różnorodne projekty społeczne i artystyczne. Kim była matka, założycielka wspólnoty? Była hinduską, która jako pięcioletnie dziecko miała usłyszeć głosy, które skierowały ją na drogę duchowych praktyk. Poprzez medytację dotarła do swojej głębi, gdzie odkryła prawdziwe powołanie, jak mówiła. Było nim zbudowanie rzeczywistości duchowej na ziemi. Mówiło się, że swoim wzrokiem potrafiła przeniknąć duszę. W ciągu ponad 50 lat istnienia Auroville zdobyło międzynarodowe uznanie za swoje innowacyjne podejście przede wszystkim do edukacji, zrównoważonego rozwoju i duchowości. Jednak jak każda utopia, Auroville nie jest wolne od problemów i wyzwań. Tam, gdzie jest czworo ludzi, dochodzi do podziałów na grupy. Po pierwsze, choć Auroville powstało z myślą o jednoczeniu ludzi, w rzeczywistości miasto miało i ma trudności z osiągnięciem pełnej integracji społecznej i kulturowej. Mieszkańcy Auroville przyznają, że życie we wspólnocie nie zawsze jest łatwe, a konflikty kulturowe i osobiste mogą utrudniać współpracę i wzajemne zrozumienie. Początkowo mieszkańcami byli przede wszystkim ludzie z zachodu, rozczarowani konsumpcyjnym stylem życia. Byli wśród nich także Polacy poszukujący wolności. Społeczność miała różne korzenie klasowe, byli bogaci i byli też biedni, którzy nic nie posiadali wchodząc do wspólnoty. Auroville miało być ostoją dla wszystkich, niezależnie od wyznania, koloru skóry czy statusu społecznego.
Finansowanie Auroville opiera się głównie na darowiznach i wolontariacie, co stwarza wyzwania dla długotrwałej stabilności ekonomicznej miasta. Chociaż Auroville ma własne przedsiębiorstwa, takie jak produkcja żywności czy odzieży, to nie zawsze są one wystarczająco dochodowe, aby zaspokoić potrzeby wszystkich mieszkańców. Jak wspomina jeden z pierwszych mieszkańców Auroville, życie było tam bardzo trudne. Ludzie ciężko pracowali przy zagospodarowaniu spalonej słońcem ziemi. Klimat nam absolutnie nie służył. Problemem tej społeczności stali się przede wszystkim mieszkańcy Auroville. To duchowe centrum przyciągało zarówno osoby szczerze zainteresowane duchowością, jak i tych, którzy szukali tylko i wyłącznie ucieczki od problemów życia codziennego, również przed obowiązkami. To może prowadzić do napięć i nieporozumień między mieszkańcami. Gdy w 1972 roku zmarła matka, autorytet i lider tej wielkiej społeczności, miasto szybko podzieliło się na obozy. Każdy obóz miał inną wizję dalszego rozwoju. Już sam fakt, że matka, mimo wyraźnych zakazów z jej strony, zaczęła być czczona jako bóstwo, było zaprzeczeniem ideałów wolności i równości Auroville. Często też pojawiały się pobudki polityczne. Skonfliktowane miasto w 1988 roku przejął rząd Indii. Wolność została ograniczona przez Radę, Fundusz Centralny i grupy robocze. Miasto musiało zdawać od tej pory raporty o swoim zarządzaniu przed parlamentem indyjskim. Mimo tych trudności Auroville jest fascynującym eksperymentem w dziedzinie życia wspólnotowego i duchowego rozwoju. Mimo swoich wyzwań i trudności, miasto nadal przyciąga ludzi z całego świata, którzy pragną doświadczyć alternatywnego stylu życia opartego na wartościach duchowych i ekologicznych. Auroville z pewnością ma swoje sukcesy i osiągnięcia, ale jako projekt utopijny nadal boryka się z problemami integracji społecznej, stabilności ekonomicznej i duchowej jedności. Miasto od zawsze przyciągało mnóstwo naukowców, socjologów, psychologów badających zależności międzyludzkie. Początkowy projekt zakładał 50 tysięcy mieszkańców. Jednak według spisu z 2018 roku miasto liczyło zaledwie niespełna 3000. Kluczowym problemem do dziś jest przede wszystkim brak samowystarczalności miasta, a to rodzi potrzebę pomocy z zewnątrz, ze świata, który w myśl powstania wspólnoty powinien ewoluować do podobnych miejsc duchowej egzystencji na Ziemi, jak Auroville.
Fakt niezaprzeczalny to miejsce, w którym miasto powstało. Gleby suche, słabe, gorący klimat. To wszystko spowodowało, że nawet jeżeli mieszkańcy pracowali w wyjątkowo trudnych i długich warunkach, to plony były zawsze niewystarczające do zaspokojenia ich potrzeb. Czy Auroville można uznać dziś za udane miasto duchowe? Odpowiedź na to pytanie zależy od tego, jak postrzega się cel i wartości tego miejsca. Dla niektórych mieszkańców Auroville może być ono ucieleśnieniem ich marzeń o życiu w harmonii i duchowym wzroście. Dla innych może być miejscem, które ma jeszcze wiele do zrobienia, aby spełnić swoje pierwotne założenia. Jedno jest pewne. Auroville przyciąga nawet i dziś uwagę ludzi na całym świecie jako inspirujący eksperyment społeczny i duchowy, z którego można czerpać lekcje na temat tego, jak żyć razem w duchu współpracy i harmonii. Ostatecznie to mieszkańcy Auroville decydują o tym, czy miasto spełnia swoją misję jako przestrzeń dla duchowego rozwoju i wzajemnego wsparcia. A na czym miało się opierać wspólnota Auroville? Można podzielić to wszystko na kilka kluczowych, podstawowych elementów. Przede wszystkim Auroville opiera się na duchowym rozwoju, współpracy i wspólnocie, zrównoważonym rozwoju środowiska, życia w harmonii z naturą, na innowacyjnych elementach edukacji młodzieży i dzieci, na kulturze i sztuce, które od zawsze były elementami wytwarzanymi przez tą wspólnotę, wolontariacie i pomocy z zewnątrz. Choć praktyki mieszkańców Auroville mogą się różnić w zależności od ich indywidualnych przekonań i zainteresowań, te podstawowe wartości i zasady stanowią wspólną podstawę dla życia we wspólnocie. Oto niektóre dodatkowe aspekty codziennego życia w Auroville. Zacznijmy od tego, jak wyglądała praca i zarabianie w Auroville. Przede wszystkim Auroville, miejsce duchowego spełnienia i rozwoju, miało dążyć do stworzenia społeczności opartej na idei wspólnej pracy i udziału we wspólnych korzyściach. Mieszkańcy pracują w różnych sektorach, takich jak rolnictwo, rzemiosło, edukacja czy usługi. W zamian za tą pracę otrzymują zdolność do utrzymania, która pozwala im na pokrycie podstawowych potrzeb. Celem jest stworzenie ekonomii, która działa na zasadzie darowizny i współpracy zamiast konkurencji.
Mieszkańcy Auroville mają też określone prawa i obowiązki, które mają na celu wspieranie harmonijnego życia we wspólnocie. Prawa te obejmują m.in. prawo do swobodnej ekspresji, prawo do nauki i prawo do uczestniczenia w podejmowaniu decyzji dotyczących miasta. Z kolei obowiązki mieszkańców obejmują przestrzeganie zasad wspólnoty, uczestniczenie w projektach społecznych i dbanie o dobro innych mieszkańców. Auroville ma też unikalną strukturę organizacyjną, która opiera się na koncepcji samoorganizacji i partycypacji mieszkańców. Istnieją różne grupy, komitety i rady, które zajmują się zarządzaniem różnymi aspektami życia miasta, takimi jak infrastruktura, finanse czy planowanie przestrzenne. Zupełnie tak jak w samorządach gminnych. Decyzje podejmowane są zazwyczaj na zasadzie konsensusu i współpracy. Auroville przede wszystkim jest miejscem, gdzie różne tradycje duchowe i religijne współistnieją i są szanowane. Mieszkańcy mają swobodę praktykowania swoich przekonań i uczestniczenia w różnych formach praktyk duchowych. W centrum miasta znajduje się Matrimandir, świątynia medytacji, która stanowi serce duchowe Auroville i symbolizuje jedność duchową i braterstwo ludzi. Trzeba przyznać, że wspólne wartości i praktyki mieszkańców tego miasta tworzą niezwykłe środowisko, w którym ludzie z różnych kultur i tradycji duchowych mogą żyć i rozwijać się razem, dążąc do wspólnego dobra i duchowego wzrostu. Przypomnijmy jednak, że Auroville mimo swoich szczytnych idei i wartości nie jest miejscem wolnym od konfliktów, problemów czy przestępstw. Tak jak w każdej innej społeczności, także tutaj zdarzają się różnego rodzaju trudności. Przede wszystkim w przeszłości zdarzały się sytuacje, gdy różnice zdań między mieszkańcami prowadziły do konfliktów i rozłamów. Zarówno różnice kulturowe, jak i indywidualne przekonania mogły generować napięcia. Także przestępstwa miały i mają miejsce w tym niezwykłym mieście. Auroville nie jest izolowaną społecznością i jego mieszkańcy mają kontakt z otaczającym światem. Choć przestępczość na terenie miasta jest bardzo niska w stosunku do miejsc spoza tego terenu, to jednak zdarzają się przypadki drobnych przestępstw, takich jak kradzieże czy włamania. Wspólnota oczywiście angażuje się w działania prewencyjne i edukacyjne mające na celu zapobieganie takim sytuacjom.
W przeszłości Auroville było także miejscem niektórych kontrowersji i skandali związanych np. z zarzutami o nadużycia finansowe czy oszustwa. Władze miasta zawsze dążyły jednak do transparentności i uczciwości w zarządzaniu finansami, aby uniknąć takich problemów w przyszłości. Pomimo dążenia do harmonii i współpracy, mieszkańcy Auroville muszą również zmagać się z problemami społecznymi, takimi jak nierówności, wykluczenie czy trudności w integracji. Wspólnota stara się jednak aktywnie pracować nad rozwiązaniem tych problemów, angażując się w projekty edukacyjne, społeczne i ekonomiczne. Mimo wyzwań i trudności, miasto to wciąż dąży do realizacji swojej wizji idealnego, duchowego miasta. Wspólnota aktywnie uczestniczy w rozwiązywaniu konfliktów i problemów, dążąc do wzajemnego zrozumienia, współpracy i harmonii. A co ty sądzisz o tego typu projektach? Czy jest szansa i potrzeba budowania podobnych miast idealnego duchowego rozwoju? Napisz komentarz, podziel się swoimi przekonaniami na ten temat. Dzięki i do zobaczenia w następnym materiale.